O, mogę wam pokazać jedno fajne miejsce w Londynie. W jedno zarąbiste miejsce w Londynie, na Chlańsko. Znaczy na Chlańsko, nie tylko na Chlańsko oczywiście. Yy... O! Mamy, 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 dobra. Tu mamy moją uczelnię. Ona jest w ogóle, to jest, to jest... Zastanawiacie się pewnie, dlaczego to jest najlepsze, najlepsze miejsce spocik do chlania, bo jest przy mojej uczelni, patrzcie. Jak se, ja ogólnie tędy chodzę na uczelnię. Eee, tutaj, tutaj. O, pytaliście się te ciastka kiedy... A, to nie wiem, może nie, to czy czy na live było. Ale ogólnie tędy sobie chodzę na uczelnię, nie? O, tędy codziennie chodzę na uczelnię. Tutaj, tą dróżką. Tu jest zarąbisty y, market jedzeniowy. No tylko on jest otwarty w weekendy, ale jest zarąbiście, Greenwich Market się nazywa. Idziecie tutaj, tu jest wejście na moją uczelnię. To, to jest wejście. Tu jest taki stateczek. Tu jest Nando's, u, ulubiona restauracja. Jak się nazywa tego? Ten z One Direction. Null, New... Tego, Jezu, no... Huran, Horan, Horan, Huran... Nial, Nial, to jest, o, proszę bardzo, ulubiona restauracja tam jest. Yy, tam, tam jest Nando's, a tutaj jest wejście na moją uczelnię i można sobie tam wejść, oczywiście, jak najbardziej. Tu mamy pub, pub studencki nasz. No nie tutaj, co ty robisz? Nie mogę tam dalej pójść? Bez sensu. Tu jest pub studencki ogólnie. I jak sobie pójdziemy dalej, tylko gdzie ja tam mogę wrzucić tego ludka? O, tutaj mogę, stąd wam pokażę, super. O, ta. Yy, a tu w remoncie to było. Co ty gadasz, to w renowacji było. No dobra, walić to. Ale ogólnie, jak tu sobie idziecie, tu jest pub studencki, w którym chlejemy alkohol, jak po zajęciach. To jest tutaj. Tutaj sobie dalej idziecie, tu jest Tamiza, tu jest moja uczelnia. Idziecie sobie jeszcze kawałek dalej i pomyślicie, tu jest spocik. Nie, tu jeszcze nie ma spociku. Tu jest ogólnie dobra burgerownia. Tam, o w tym miejscu. Yy, tutaj sobie idziecie, tu jest moja uczelnia, tam jest sala koncertowa, tu idziecie dalej. Patrzcie, o mój Boże, actually wam mogę pokazać, czekaj. Pa. W tych oknach, to i to, to jest jedna sala, to jest moja sala trąbki, gdzie mam zajęcia. Nice! No i mamy widok, tam jest w oddali Canary Wharf, taka dzielnica bankowa. Tutaj sobie idziemy, tu jest wejście na uczelnię. Jedno na dziedziniec uczelni, to jest tutaj. Tutaj idziemy dalej. Yy, tutaj mamy kaplicę naszą, gdzie są na przykład graduation, czyli jak kończymy studia, tutaj jest cała ceremonia. Tu jest sala koncert, yy, tu jest sala koncertowa, a tu jest taka painted hall, to jest też taka ceremonialna sala. I uwaga, i dochodzimy tutaj do spociku. Tu jest, o widać, wi no wiadomo, wiadomo. Yy, tu jest spocik, tutaj te bramy. Wychodzisz za tymi bramami, nie wiem czy to zobaczysz. Zobaczysz. I tu jest plaża. Tu jest ogólnie plaża. I tutaj tymi schodkami sobie idziesz i tutaj jest spocik do Chlańska. No.
Tutaj. Zarąbisty spocik. I nie trzeba być studentem, żeby tu chlać. Możesz być po prostu ten. No. <laughs> Idę na plażę, no. Także yy, plaża z kamieniami. No taka jest plaża, no bo ogólnie to jest przypływ, odpływ. I jak jest przypływ, to tej plaży nie ma. Jak widzicie, ta woda dochodzi wtedy tutaj, do tego poziomu. Ale jak jest odpływ, to można normalnie, a jak jest przypływ, to można sobie zawsze na schodkach pójść. Schodki jak w ławce? No wiadomo, trzeba przemycać tutaj polskie klimaty do Londynu. Schodeczki, schodki, jak najbardziej. <laughs> Dobra, ja chcę tam chlać, pipo. Chlanie nad Tamizą, no, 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 no. Więc y, tak to wygląda. A tu będę miał teraz w, w czerwcu graduation. Actually. A to są studenci nasi, którzy sobie jedzą tutaj lunche na środku. A tu jest departament muzyczny, cały ten budynek. Także taka ciekawostka, jeżeli chodzi o uczelnię. A tam kiedyś miałem dom. E, mieszkałem. Jak mieszkałem na drugim roku, to mieszkałem e, któryś z tych domów tam wynajmowaliśmy ze znajomymi tam po drugiej stronie Tamizy. I, i patrzcie na to. Jak w Hogwarcie. I tutaj jak se pójdziecie, to tutaj macie Nando's, oczywiście. A to, pomyślicie, fajna kopuła.
A Mata robi tam koncerty? Pepothin.
Janko ojciec, nie wiem, nie robił, nie, nie byłem tam nigdy na koncercie. Ale dzięki bardzo, osiem miesięcy, prawie poród, prawie poród. Ty, byłem tam kiedyś. No, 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 a możliwe, możliwe. No i tutaj ogólnie jest taki Cutty Sark, w sensie taki y, stateczek, a tutaj pomyślicie, ty, no fajnie jak mieszkałeś po drugiej stronie, tylko jak przychodziłeś. Uwaga, patrzcie to, patrz teraz, patrz to. Czemu ty, Jimmy? Pa to, pa. Aha, bo kopuła. Pomyślicie, o, randomowa kopuła, ale jak się przyjrzycie, po drugiej stronie jest identyczna kopuła. I teraz macie... Hmm, przypadek? Absolutnie nie. Tutaj jest wejście, dokładnie w tym miejscu, jest wejście do tunelu pod Tamizą. <laughs> Teleportacja? Prawie, prawie. Tutaj się schodzi na dół i jest tunel pod Tamizą i się wychodzi właśnie tam, gdzie jest ta druga. <laughs> Teleport. Nie mogę. No, więc, więc jak, jak tam miałem, kiedyś mieszkałem przez, na drugim roku studiów, to tędy chodziłem codziennie przez ten tunel i tutaj chodziłem na uczelnię. Także tak to wygląda. Mogę wam jeszcze pokazać? O mój Boże, to jest rzecz, którą musicie. Jak przyjedziecie kiedyś do, do Londynu, czy ja mogę wjechać? Czy ja... Czy ja mógłbym wjechać na salony? Dziękuję. Dobra. Uwaga, tutaj se idziecie, prawda? Możecie tutaj przyjść, bardzo proszę, zapraszam. Yy, tutaj codziennie ten. Tu kręcili w ogóle tego. Yy, tu jest scena. Wiecie, że o, ten normalnie wchodzę, a tu jest czat, najlepsze jest to, że w najnowszym Jamesie Bondzie jest tutaj scena kręcona. Dokładnie w tym miejscu. Możecie sobie obejrzeć jeszcze raz. I jest jak y, James Bond ucieka z tego miejsca. Dokładnie w tym miejscu jest ten. I było kręcone. I actually, kiedy James Bond był kręcony y, tutaj, to ja byłem na górze w ćwiczeniówce i robiłem zdjęcie. I mam zdjęcie, jak kręcą w ogóle Jamesa Bonda, ja jestem na górze w ćwiczeniówce i widzę, jak są kamery, to jest wszystko pozamykane i jest tutaj który James Bond, który sobie wybiega i tam biegnie dalej w tamtą stronę. Także taka ciekawostka.
Że był tutaj kręcony James Bond i ten najnowszy właśnie. I tutaj jak pójdziemy dalej, tu jest ogólnie wejście tam do kaplicy i tak dalej. Tu jest... Yy, to jest zamek jakiś. Yy, nie wiem, kto tam teraz mieszka, ale ogólnie... Nie, ten pan tu nie mieszka. Poka. No na Instagramie gdzieś, ja to na relacji kiedy wrzucam, musiał szukać w archiwizowanych tych. W archiwizowanych. To mogę wam jak poszukać potem, ale to strasznie długo mi to zajmie. Yy, I już wam pokazuję. Mm, zajebisto miejsce. Czekaj, tu jest Greenwich Market, to jest ten, tarapapa, taratata, to jest ta droga, którą chciałem być. Tak? Tak. Tu jest uczelnia, tu jest... Tak, dobrze. Jedziemy tą drogą. Tą drogą? Tak, tą drogą. Ta, ta, ta. Chyba. O, pato! Widziałeś wariata? Hehe. Nice. Nice. Yy, czekaj, dobra, ale to nie to, to nie to. Jeszcze kawałek idziemy dalej, jeszcze kawałek idziemy dalej. O, czekaj. Yy, jeszcze kawałek dalej. No nieważne. <laughs> Kąt nie mogę z wami. Yy, dobra, no nieważne, no. Zgubiłem. Mam! Mountain... O! Mam! Dobra, znalazłem, znalazłem. To jest najlepsza indyjska restauracja w Londynie. Znaczy, może, no, znaczy nie jest najlepsza, ale jest zarąbiście dobra. Jeżeli lubicie typu chicken tikka masala i tak dalej, to to jest zajebista restauracja. Nie wygląda, a jest mega dobra. Jest naprawdę mega dobrą restauracją. I macie tam, wiecie, butter chickeny i tak dalej. Jest mega, mega, mega dobrą rzeczą. Także yy, tak to wygląda. A jak ktoś z was yy, na przykład nigdy nie był, to polecam wam sobie pojechać do tutaj. Tutaj często są wycieczki szkolne w ogóle robione. Yy, bo tu jest tak zwane yy, południk... A, może nie zobaczę. Południk zero. Czyli yy, południk zero, dobrze mówię? Dobrze mówię, południk zero, nie? Dobrze mówię, czat, że południk zero? Zerowy, południk zerowy. O, patrzcie, widzicie? I tu jest ta linia, tylko jest strasznie rozmazane. A, fatalne zdjęcia są, no ale walić. Ogólnie jak sobie zobaczycie, to tu jest ta linia i to jest, yy, dzieli półkulę. Rozumiesz to? Cała półkula ziemska jest dzielona na dwa i tutaj actually możesz być na dwóch półkulach jednocześnie. Rozumiesz? Jak staniesz sobie jedną nogą po jednej stronie, drugą nogą po drugiej stronie, to jesteś na dwóch półkulach równocześnie. PogChamp. I ogólnie tu jest takie obserwatorium i w nocy, codziennie w nocy, yy, jest taki laser wysyłany. Albo z tego jest wysyłany ten laser. Ogólnie nad całym Greenwich, bo to jest Greenwich się nazywa ta dzielnica, jest widziana, jest widziany taki właśnie laser w powietrzu, który właśnie jest pokazany, gdzie jest dokładnie ten południk zero. Czy zerowy południk zerowy, może tak się nazywa. Także taka ciekawostka jest.
Dziennie w nocy? Codziennie w nocy? No nie, no co wieczór, nie? Co, co wieczór. O, Royal Observatory, no. A tam jest O dwa Arena! PogChamp! Wiadomo, o co chodzi, call me hand. Ajajaj! Wiadomo, wiadomo. O dwa, O dwa Arena, Arena, no. <laughs> Także. Mm. Czy będzie stąd widać? Chyba nie będzie. Ogólnie tam dalej, jakbyśmy poszli, yy, to jeszcze jest tak, taki Emirates Zipline to się nazywa. Yy, czy Cable Car to się chyba nazywa. O, moja uczelnia, PogChamp. Ale chyba to już będzie za daleko. Ogólnie jest takie kolejka linowa nad tym. Yy, kolejka linowa jest nad Tamizą. Hmm.